Nadal nie wiadomo, czy samorząd województwa wielkopolskiego przystąpi do realizacji budowy nowego połączenia kolejowego Konin-Turek. Inwestycja ta otrzymała rządowe dofinansowanie z programu Kolej Plus. O jej realizację apeluje wiceminister rolnictwa oraz poseł ziemi tureckiej Ryszard Bartosik.
Kolej e, ożywiłaby to miejsce, kolej spowodowałaby przypływ inwestorów, dałaby możliwość rozwoju Konina, Starego Miasta, Tuliszkowa, Turku. I o tę kolej walczymy. Jesteśmy tak bardzo, bardzo blisko. Szanowni Państwo, chciałbym tu publicznie zapytać marszałka województwa, dlaczego nie złożył jeszcze wniosku. Mówi się o środkach finansowych, mówi się o tym, że posłowie potrafią tylko apelować. No nie tylko apelować, bo staraliśmy się o to, aby osiemdziesiąt pięć procent tego przedsięwzięcia było przekazane na region koniński i to jest, i to się stało.
W wypowiedzi dla Radia Poznań wicemarszałek województwa Wojciech Jankowiak wyraził przekonanie, że budowa linii będzie realizowana. Ja jestem przekonany, że będzie, pomimo tych wszystkich wątpliwości ze strony poszczególnych samorządów. Te wątpliwości rodzą się w głównej mierze z zamożności poszczególnych samorządów. Część z nich to są samorządy, których budżety są bardzo małe, trudne, ja to rozumiem. Początkowo ten rozziew finansowy, te pięćdziesiąt procent, które gminy powinny zebrać, był dość duży i to stawiało pod znakiem zapytania to przedsięwzięcie. Natomiast on z dnia na dzień maleje i jestem skłonny uwierzyć, że jeszcze kilka dni i dojdziemy do porozumienia. Kwestia sfinansowania budowy nowej linii to nie jedyna kość niezgody. Kontrowersje budzi także przebieg planowanej trasy. Swój sprzeciw poprowadzenia nowej linii przez Konin wyrazili członkowie Stowarzyszenia Wielkopolski Wschodniej Warta.
Jeżeli zatoczymy takie koło od Żdżar po Konin, czyli po Morzysław, no to mamy wszędzie domy, wszędzie zurbanizowane tereny, dobrze rozwijające się osiedla mieszkaniowe wokół Konina, jak również dobrze rozwijające się teraz w zasadzie już chyba już ostatnie osiedle w Koninie, Laskowiec-Grójec. I te osiedla będą bezpośrednio sąsiadami, sąsiadami tej trasy kolejowej. Ta trasa kolejowa to nie będzie grzeczny chłopiec, który będzie przejeżdżał obok domów jak T W Ż, tylko to będzie łomoczący pociąg na estakadzie.
Ja osobiście wierzę, że zwycięży na koniec zdrowy rozsądek i ta linia nie powstanie, ale nie mówię tego w takim sensie, że jestem jej przeciwny, tylko ja z krwi i kości jestem przedsiębiorcą i jeśli coś jest strasznie deficytowe i tam przeliczane na trzysta lat autobusów albo jeszcze więcej, no to naprawdę zastanawiam się, czy nie mamy lepszych wydatków. Jeśli to mają być pieniądze unijne, które pozostawią pewne inwestycje w regionie. Oczywiście nie protestuję przeciwko temu. Nas najbardziej boli przebieg przez Konin. Oczywiście też a wszystkie samorządy powinny się zastanowić nad kosztami utrzymania tego późniejszego, bo dostać taki prezent, a później dokładać do utrzymania, no to, to też może być problem.
Jak tłumaczą prezes i wiceprezes stowarzyszenia, zabrakło rozmów z mieszkańcami terenów, przez które ma być poprowadzona linia kolejowa, a prowadzone konsultacje społeczne nie były szerokie wobec skali planowanego przedsięwzięcia, którego koszt może przekroczyć sumę miliarda złotych.
Ja osobiście nie zbierałem akurat podpisów, natomiast Adam Gapski zbierał. I tak jak mówi tutaj, w najbliższym okolicy, gdzie ta linia będzie przebiegać w Morzysławiu, osiemdziesiąt procent osób nie wiedziało o tym, że ona będzie, a to byli jego sąsiedzi, oni po prostu mu uwierzyli. Dopiero później musieliśmy zrobić wizualizację i pokazać mapę z przebiegiem, żeby osoby w ogóle wiedziały, że coś takiego się dzieje.
Stowarzyszenie nie zamierza organizować protestów ani pikiet. Jego celem jest akcja informacyjna skierowana do mieszkańców i samorządów. Członkowie stowarzyszenia zapowiadają złożenie petycji z podpisami tysiąca trzystu mieszkańców Brzeźna, Konina, Żychlina i Żdżar do Urzędu Marszałkowskiego, w której nie zgadzają się z przebiegiem trasy i wyjaśniają, że jest on nieakceptowalny społecznie. Chcą także rozmawiać z parlamentarzystami i samorządowcami.
Spotykaliśmy się tutaj na razie w Koninie, czekamy, liczymy na spotkanie z Urzędem Marszałkowskim, z panem wicemarszałkiem, natomiast z informacji medialnych wiem, że pan minister Bartosik nie chce się z nikim spotykać, bo nie widzi sensu przekonywania do tego, dla niego jest to oczywiste. Tak? Zresztą był zaproszony na nasze spotkanie jeszcze zanim powstało stowarzyszenie, ale no, nie odpowiedział.
Stowarzyszenie złożyło kilkanaście wniosków do samorządów zainteresowanych budową linii kolejowej o dostęp do informacji publicznej. Zapytali w nich o szczegóły tej inwestycji. Liczą, że uda się jeszcze zmienić przebieg planowanej trasy, która mogłaby wieść przez Kuny i Władysławów.